Duchgory. I w dzisiejszym odcinku szukam duo partnera ogólnie stałe. Ponieważ miałem dużo dram teraz z moim po prostu duo partnerem Wasiu, to po prostu zrezygnowałem z nim duo być i no, ja jestem botem, jak większość o tym wie. No. Także co, właśnie się wyzywam, nie wierzcie mu, bo on tak. Pokażę wam jedną rzecz, powiem wam jedną rzecz. Grałem sobie kurde, jak to się nazywa? Graliśmy sobie, bo jak przed nim ukrywałem. No i wam wyjaśnię, zresztą nie jestem już z nim duo. Pierwszej kierowałem głównie. To, że mówiłem, że jestem lepszy po prostu z litością, bo kto powiedział swojemu duosowi po prostu, że jest słabszy od niego i nie chce, i że na przykład porównajmy sobie sytuację, na przykład gdzie ostatnio wykierowałem wina mu po prostu 4 osoby porobiłem taką normalnie. No i co? No można powiedzieć, że to były słabsi chłopy, ale no porobiłem. On niby dostawał spam od pleców w ogóle, ale to się gra jakoś, no i się gra, no. I jak najlepiej, żeby ten duo, nie wiem, miał gdzieś około 12-11 lat, miał, nie wiem, dwuetapowy, grał na konsoli. Był najlepiej, żeby, no w teamie tam może być jakim chce. Tam na staty nie patrzy i najlepiej, żeby chłop po prostu grał dziennie. Ja wam pokażę na Capture Edit mapie, bo ja jestem po prostu botem, nie mam z kim. Mam 30 znajomych, chłopów jest, nie wiem. Większość teamu tak... No... To też... Chodzi mi o to, że dla mnie duo partner to jest chłop, z którym się gra normalnie, na luzie, wychillować można. No, lepiej, żeby to było ode mnie lepsze duo, żeby się chłop mnie nie czepiał, że coś robię źle. No bo jak to będzie też taki, że jest nastolatek, to ja wiem jak taki... Bo dobra, powiem wam wiek 9 lat, ale tak na luzie podchodzę do wszystkiego na luzie. Nie jestem takim takerem drugim, bo taker to pod względem skilla to taki średni. Jestem patrzyłem sobie teraz zgłoszenie do Fantasy Junior i jak patrzyłem, to po prostu nawet nie chce mi się zgłaszać, bo chłop po prostu robi triki z Afryki. Nawet na konsoli. Nie wiem. Sorry, że słyszycie szumy, ale no i widzicie, jaki bot ja jestem.
No, nie no, ja tak nie gram, ale nie chcę mi się. Po prostu załamany jestem. Nawet trików żadnych nie umiem, tak po prostu skillowo. No, widzicie, co ja robię. No patrzcie, no i gdy szukam zawsze duo partnera albo się czymś popisywać mam. Nie, to mi nigdy nic nie wychodzi. Haha, ale beka ze mnie. No nie wiem, dobra, nawet tego nie wrzucę. No i <laughs> widzicie. Nie wiem, wystram się zaraz chyba. Nie, dobra, widzowie. Nawet nie wymagam skillowego duo partnera. No gdy, patrzcie, na przykład, nie wiem, gdy sobie gram boksy 2 na 2 albo 1 na 1, to każdego umiem porobić. Gdy gram zwykłe solo duo, to robię ich tak o, normalnie na edity. Albo nie wiem, gram syspa jakiś, nie wiem, powiedzmy, haha, no nie wiem, nie chce mi się grać. W ogóle co ja mam? Dobra, nie wiem, widzowie. Co ze mną nie tak? Haha, haha, ale pogchampik, no <laughs> klikam tutaj. Nie wiem, dobra, w sumie po co ja robię ten filmik, jak nikt nie chce być z takim bociwym duo. Nie wiem, widzowie. Nie, nie siada znowu. Ale beka. Jak Mongrel robi takie coś, to ja nie umiem nawet zrobić takiego czegoś, dobra. Dobra, eluwina, bo mi się nie chce nic robić po prostu.